Cześć, strony Krzysiek i witam wszystkich bardzo serdecznie w następnym odcinku, jeśli chodzi o Tibię. Tym razem zamierzam pokazać wam jednego z larva cave'ów na Ankrahmun. Jest to miejscówka dla graczy z nieco niższym poziomem, którzy chcą zarówno zarobić, jak i się naekspić. Co do zaopatrzenia, standardowo stealth ringi, które uchronią nas tutaj przed każdym niebezpieczeństwem, life ringi na profesji magicznych, które pozwolą nieco wydłużyć hunta, no i oczywiście lina i łopata, żeby tu się jakoś dostać. Co do levela, myślę, że na zwyczajne larwy można wybijać od ósmego poziomu. Wykluczyłbym tu tylko jedną profesję, myślę, że to będzie paladyn, jemu larwy jakoś nie pasują za bardzo. A co już skarabeuszy, no to można się przerzucić taką profesją magiczną na trzynastym poziomie. Już mamy jakieś po prostu zaklęcie atakujące. Drogę oczywiście pokażę pod koniec odcinka. Myślę, że od razu nie przeskoczę tutaj na tego zwyczajnego spota dla niższych leveli z samymi larwami, bo tam już na skarabeuszach trochę tego wyczyściłem. Um, przyznaję, że tutaj niestety ze względu na mój M-level trochę hity się marnują, bo wiadomo, że z Exori Visto mógłbym i tak walnąć nawet ze stówkę. No ale jakoś to będzie. Dlatego myślę, że zwyczajne larwy są bardziej podpasowane pod knightów. No ale jak będziemy bez Exorivis, wiadomo, na niskim poziomie ciskać skarabeusze. Jak widzicie, jest tu ich naprawdę dużo. Zresztą i tak wydaje mi się, że spot jest bardziej pod jedną osobę, max dwie. No gold leci do piętnastu G P, a więc wiadomo, warto wziąć jakiś plecak na hajs. No myślę, że też nie zadają nam żadnych obrażeń, a poza tym i tak zdobywamy tutaj jedzenie. A więc tak naprawdę Knight może <laughs> siedzieć w nieskończoność na niskim poziomie. Gorzej właśnie trochę z Solkiem, który będzie potrzebował właśnie tych life ringów. Powiem wam, że larva cave'ów oczywiście jest bardzo dużo, każdy się od siebie jakoś różni, czy to tym ułożeniem tych, nie wiem, larw, samym spotem, czy przypomina on nieco jakby koło, czy jakieś dziwaczne tunele. Ja akurat prezentuję taki, na którym kiedyś sobie expiłem. Nie wiem, czy on jest najlepszy, czy najgorszy. No i jeszcze co do Ancient Scarabów, jeśli będę je prezentował, no to już oczywiście nie tą postacią, bo wiadomo, szesnastym sorkiem to śmierć na miejscu. No i od razu uprzedzę, że tak naprawdę możecie chodzić chyba w każdą dziurę, nie licząc schodów, bo właśnie zawsze schody prowadzą na Ancient Scaraby, czyli nieważne ile razy zejdziecie niżej, jeśli to nie są schody, nie spotkacie Ancientów, a więc nie ma się o co martwić. No i wiadomo, im zazwyczaj niżej zejdziemy, tym więcej skarabeuszy będzie w porównaniu do larw, bo nawet gdy zejdę teraz piętro niżej, no to nie licząc skarabeuszy będzie kilka larw, które trochę myślę, że jednak przeszkadzają dla profesji magicznych.
A, co do taktyki na skarabeusza, od razu powiem, że zawsze należy patrzeć na jego życie, bo na czerwonym zaczyna on uciekać. No i wiadomo, że niskim poziomem trochę ciężko go będzie nam gonić, jeszcze zbierzemy więcej mobów. No to wiadomo, że będziemy raczej jakoś trzeba go szybko załatwić i szykować się, żeby go gonić. Ale nie na prosto, tylko na ukos, bo on zostawia za sobą Poison Fieldy. Myślę, że ekspowisko to nie ma co za bardzo jakoś się prezentować, a więc się już biorę za drogę. No bo tak naprawdę po prostu wszystkie korytarze są bardzo podobne, no i jest tam po prostu masa larw i skarabeuszy. Powiem wam, że wręcz zawsze chyba jak zejdziemy na piętro minus dwa już będzie jakiś skarabeusz. Nie wiem, czy tam będzie ich różnie, zależnie od y, cave'a, ale jeśli mamy, wiadomo, ósmego Knighta, no to jednak nie schodzimy niżej. Jak widzicie, to jest, no nie jest tak daleko od miasta. Zawsze jeśli nie możecie znaleźć sobie na minimapce tego cave'a, to przestawcie oczywiście na podziemia, to jakoś łatwiej sobie znajdziecie. Ja przyznaję, że niestety tutaj na sorku jestem strasznie powolny bez tego monta, ale już dobra. Dobra. Mam do sprawę, czy chcecie właśnie, żebym zaprezentował jakieś ekspowiska na sorku na niższych leveli, czy może jednak, pff, wiadomo, coś dla wyższych, moim Knightem standardowo, czy może jeszcze pytanie co do P A C czy F A C. Przyznaję, że w planach miałem Amazon Campa na przykład, ale gdy zobaczyłem, ile tam jest ludzi, nie wiem czy ludzi, czy botów, no to jednak mi się odechciało i przyznaję, że jeśli macie jakiekolwiek propozycje, które wydają wam się sensowne, że tam może nie być jakiegoś bota, bo naprawdę to mnie nieco dobija, że się wybieram, chcę coś nagrać, to nagle mi bot wpada i to mi jednak nieco przeszkadza. A więc dlatego bardziej wolę te miejscówki na P A C. Zdecydowanie, a na, już na wysokim levelu to szczególnie, bo wtedy to już naprawdę żadnego bota raczej nie spotkamy. Dobra, jakbym miał podsumować ekspowisko, myślę, że no skarabeusze, no to wiadomo, scarab coiny, small amethyst i właśnie piece of scarab shell, no standardowo zbieramy, po sto, tam dwieście G P możemy sprzedać. No zwyczajne G P-czki, no to zależnie od kapa, na pewno Knight mu zbiera tego zdecydowanie więcej i będzie miał sporo pieniążków, chociaż na niskim poziomie nie to i tak wiadomo. Niby wtedy to jest dla nas sporo, ale gdy wbijemy kilka leveli, no to będziemy zdecydowanie szybciej zarabiać ten hajs. Dobra, ja tu nie będę jakoś specjalnie przedłużał, może jeszcze do depo skoczę. No dobra, tutaj mamy depo, oczywiście. Scarab coiny możecie tam wystawiać, zobaczcie na ile chodzą, tam sto dwieście G P. Jeśli chodzi o Sorka, no to myślę, że jeśli miałbym coś nagrać, no to co najwyżej jeszcze na Ankrahmun mógłbym się wziąć za jakieś e, tomby po prostu, jakieś niższe piętra. No i pff, później wiadomo, taski, jak wbiję mu trochę poziomów. Dzisiaj chyba mu wbiłem z trzynastego na szesnasty, nie wiem jaki to jest wynik. Raczej słaby, bo mu strasznie szybko wpada ten exp.
Co do profesji, myślę, że jakoś mnie średnio przekonuje, ale oczywiście nadal będę standardowo expił na Knighcie. No ale przyznaję, że nie gra się źle i będę jakoś podekspię nieco te moje profesje, bo właśnie się tu odwołując do tych lizardów na parnych polach, no to jednak Knightem to jest trochę lipa. A pozostałe moje profesje mają tak słaby poziom, że no jeden lizard by ich rozłożył. Dobra, jeśli się wam przydałem albo podobał się filmik, możecie oczywiście zostawić łapkę w górę, wszelkie propozycje i pytania w komentarzach. Trzymajcie się.